Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Co Ciebie wkrótce zaskoczy? Co Ciebie zaskoczy? O czym nie wiesz, czego się nie spodziewasz? Poczekajcie, wypadła pierwsza karta, więc ją położę jako propozycja numer 1. Dwójeczka i trójeczka. Proszę, dokonaj wyboru, co Ciebie wkrótce zaskoczy. 1, 2 i to jest 3. Dobrze. Zostawiam jedyneczkę i patrzymy sobie, co tutaj Ciebie wkrótce zaskoczy. No dobra. No tak, faktycznie <laughs> tutaj pokazują się informacje, że coś Ciebie naprawdę mocno zaskoczy, jedyneczko. Jakieś dziwne sytuacje, które mają miejsce teraz, a Ty nie masz o tym świadomości, zostaną odkryte. Coś ujrzy światło dzienne. Jakieś tajemnice, półprawdy, niedopowiedzenia, intrygi, czyjejś złośliwości, czyjeś matactwa, kłamstwa, być może również, jest to czytanie ogólne, więc o tym mówię, ale nie z każdym z Was to może rezonować, być może również wyjdzie informacja o zdradzie, o nielojalności w relacji w związku albo w jakimś takim związku zawodowym, finansowym, albo nielojalność w przyjaźni, w koleżeństwie, tak? Poruszam tą kwestię ogólnie, ponieważ jest to ogólne czytanie. Także no tu jakieś wieści do Ciebie przyjdą. Karty też mówią, że zaskoczy Ciebie wiadomość od kogoś, kto nagle się do Ciebie odezwie. Ktoś, kto, powiedziałabym, nie odzywał się jakiś czas, ktoś, kto gdzieś zniknął z Twojej przestrzeni, ktoś, kto nie dzwonił, nie pisał, nie spotykał się z Tobą, nagle może taka osoba się do Ciebie odezwać i może zaproponować Ci wspólne spotkanie, wspólne pójście na herbatkę, kawkę, odwiedzenie Ciebie albo zaproszenie Ciebie do siebie. Karty mi też pokazują, że jeżeli Ty jesteś w takiej dziwnej sytuacji zawodowo-finansowej, gdzie nie wiesz, czy będziesz mieć pracę, czy stracisz pracę, czy zostanie Ci umowa o pracę przedłużona i tak dalej, to karty pokazują, że tutaj się dużo będzie zmieniać. Przyjdą do Ciebie raptownie za chwilę nowe wiadomości, bardzo pozytywne wiadomości. Ale ja sobie jeszcze dopytam.
Myślę, że tutaj te kwestie zawodowo-finansowe i jakieś tutaj blokady z tym związane, to się gdzieś tu będzie kończyć. Będą tu jakieś wieści do Ciebie płynąć. Dobre wiadomości, tak, czekają Ciebie zmiany, czeka Ciebie transformacja, więc uważam, że tutaj wielu z Was może otrzymać wiadomość o pracy, wielu z Was może otrzymać wiadomość o przedłużeniu pracy, o przedłużeniu umowy o pracę, o dostaniu pracy, o jakichś takich fajnych zmianach na płaszczyźnie czy zawodowej, czy finansowej, bo wiem, zdaję sobie z tego sprawę, że nie każdy z Was pracuje zawodowo, ale tu jakieś wieści na płaszczyźnie finansowej płyną. Co Ciebie może zaskoczyć jeszcze? Że masz adoratora wokół siebie. Ktoś może Ciebie adorować. Może to być adorator w ukryciu, może to być adorator z przeszłości, osoba z przeszłości, która się podkochiwała, ale w jakimś sensie, w jakiś sposób Wasze drogi się rozeszły, albo zniknęła ta osoba na jakiś czas, ona może chcieć wrócić do Ciebie jako adorator, ale też w relacjach, tych istniejących relacjach, w tych stałych relacjach, tutaj karty pokazują i mówią, że tutaj coś będzie ruszać z miejsca, wiele się zacznie wyjaśniać, a może być też taka sytuacja, że zaskoczy Ciebie to, że to nie Ty masz adoratora, tylko Twój partner czy Twoja partnerka jest osobą bardzo adorowaną, być może w miejscu swojej pracy. No właśnie. Może też przyjść do Ciebie taka myśl i Ty możesz poczuć, kto jest dla Ciebie wampirem energetycznym, z kim by trzeba było relację, kontakt w jakiś sposób ukrócić, zerwać. Co tutaj Ciebie jeszcze zaskoczy? Jakieś sprawy rodzinne. Może rodzina Cię zaskoczy, może nagle spotkasz się z kimś, z kim się dawno nie widziałaś, jedyneczko, może Cię własne dziecko, dzieci, w ogóle ludzie Cię mogą czymś zaskoczyć. Ty możesz coś otrzymać od otoczenia, coś, co Ci się bardzo spodoba. Ty możesz dużo życzliwości dostać od osób, po których się w ogóle nie spodziewasz. Celebracja, gościna Ciebie zaskoczy, bo być może będziesz spodziewać się zupełnie innej energii, innej aury w danym miejscu, a tam będzie miło, fajnie i super. I wielu z Was poczuje też bardzo mocno potrzebę w sobie uzdrowienia jakichś wewnętrznych ran. Praca z czakrą serca tutaj się pokazała. Wszystkiego pięknego życzę. Dwójeczka. A co zaskoczy dwójeczkę? Pokażcie karty. Trzy karty. No dobra, niech będą te trzy karty.
Jakiś fajny, niespodziewany pieniądz Ciebie, dwójeczko, zaskoczy. Możesz nagle dostać jakieś dodatkowe zlecenie. Nie wiem, czym się zajmujesz i do kogo to czytanie ma trafić, ale jeżeli jesteś osobą, która prowadzi własną działalność, która coś tworzy, jakieś takie, wiesz, ręczne robotki, czy wykonujesz jakieś usługi i zarabiasz na tym, to możesz otrzymać dodatkowe pieniądze, po prostu ekstra, jakiś lepszy klient się trafi, jakieś tutaj wpływy finansowe idą za Twoją ciężką pracę. Może jakaś premia dojść, także nie spodziewasz się tego, ale to Cię może zaskoczyć, może w ten sposób. Być może się spodziewasz, ale nie w takiej ilości, nie w taki sposób i to Cię zaskoczy, bo płyną do Ciebie jakieś finanse, jakieś pieniądze idą do Ciebie. Karty też mówią, żebyś zwróciła uwagę również na wydatki, bo robiąc jakieś większe zakupy, kupując coś, inwestując w coś w najbliższym czasie, no może się później zaskoczyć wyciąg z paragonu, ile na przykład wydałaś czy wydałeś, więc zwróć uwagę też na wydatki. Jakaś podróż też mi się przy niektórych z Was pokazuje. Tak jakby ktoś może Ci zaproponować wspólny wyjazd, wspólną podróż gdzieś, ale też może być taka informacja, że będąc w podróży, może to być jakiś pociąg, jakikolwiek środek transportu, będąc gdzieś w podróży, przemieszczając się gdzieś, możesz spotkać się z kimś, co będzie dla Ciebie bardzo dużym zaskoczeniem, bo powiesz, niemożliwe, jak? W tym miejscu się spotykamy? To jest niemożliwe, zupełnie inny kierunek, inne miasto czy inne województwo, a nasze drogi się zeszły. Bardzo dobra intuicja u Ciebie mi się pokazuje i warto, warto z nią współpracować, warto ją wykorzystywać w podejmowaniu decyzji swoich życiowych, ważnych. Prorocze sny, superwizje, fajne te wizje masz, prorocze wizje, to tutaj, tu temu się przyjrzyj. Jakieś... Dobrze, na czym to ja skończyłam, bo mi telefon przerwał. Myślę, że tutaj jakieś dary i talenty też się pokazują u co niektórych z Was i to Cię może też zaskoczyć, bo albo nie masz o tym świadomości, albo tego nie wykorzystujesz tak jak trzeba. Taki też mocny, silny w Tobie będzie jakiś taki potencjał do działania, taka chęć do działania. U niektórych z Was pokazują się bardzo fajne finanse, dobre wieści w tym temacie. Ja też tutaj widzę, że Tutaj też pokazuje mi się faktycznie, no, jakieś spotkanie z kimś gdzieś, tak jakby drogi twoje i kogoś się zejdą nagle i to Cię może bardzo mocno zaskoczyć. Osoba, której dawno nie widziałaś, której się w ogóle nie spodziewasz. I mam wrażenie komunikatywność i taka kooperacja w relacjach międzyludzkich, ale też tych rodzinnych. Tu będzie coś takiego, mam wrażenie, co będzie bardzo pozytywne. Więc jeżeli gdzieś w tych relacjach rodzinnych coś utyka, jakieś nieporozumienia są, no to może być miło, może być fajnie, ale zaraz tutaj dopytamy sobie. Tak, tutaj karty tak właśnie pokazują, ale też trzeba komuś stawiać granice i Ty będziesz tą osobą otwartą na stawianie granic. Patrz, bardzo widzisz, potwierdza się karta mówiąca o tym, że dobra intuicja, prorocze sny, superwizję, wykorzystuj tą swoją intuicję, ale też zwróć uwagę, bo Ty możesz być takim wizjonerem, Ty możesz być też osobą, która może czarno widzieć i czasami te Twoje wizje <laughs> mogą się spełniać, więc zwróć uwagę na to, co myślisz, jakiego tutaj tego wilka karmisz, tak? No i zobacz, jakieś tu fajne wieści na płaszczyźnie finansowej, zawodowej, no bardzo ładnie tutaj, podoba mi się, naprawdę mi się tu podoba. Co tutaj jeszcze chce być przekazane? Niektórzy z Was mogą się zakochać, do niektórych z Was może przyjść uczucie, u niektórych z Was w tych relacjach międzyludzkich będzie się poprawiać, ale karty też mówią, żebyś zwróciła uwagę, na co Twoja energia może uciekać, bo czasami może Ci tutaj towarzyszyć taki deficyt energetyczny i Ty naprawdę wpadniesz na to, bo Ty masz dobrą intuicję, masz dobre połączenie ze swoją podświadomością i to Cię naprawdę może mocno zaskoczyć, że przez taką sytuację, czy przez taką sprawę, czy przez, nie wiem, czy przez takie działanie, czy ten sposób, w jaki funkcjonujesz, tam Ci ucieka energia. Także zwróć na to uwagę, bo tutaj przyjdzie do Ciebie odpowiedź na te pytanie, jakieś pochwały do Ciebie przyjdą, ktoś Cię będzie mocno chwalił, doceniał, możesz też coś fajnego otrzymać, czego naprawdę się nie spodziewasz. Wszystkiego pięknego. I trójeczka. Co tutaj może trójeczkę wkrótce zaskoczyć? Czekajcie, bo te karty wysypują się.
Wiesz, co Ciebie może wkrótce zaskoczyć? Że jakaś obfitość do Twojego życia przyjdzie, a Ty się tego nie spodziewasz. Możesz być osobą, która przechodzi ostatnio trudny moment w swoim życiu. To może być dla Ciebie trudny, wymagający czas. Możesz bardzo żyć jakimiś trudnymi wydarzeniami, jakimiś sprawami z przeszłości. Przeszłość może być nieuporządkowana. Niektórzy z Was mogą być w takiej energii żałoby. Może przeżywacie czyjąś chorobę, odejście czyjeś, czy czyjąś śmierć. I Wam się wydaje, że nie, to jest niemożliwe, żebym ja jeszcze mógł czy mogła być osobą szczęśliwą w najbliższym czasie, wkrótce. Karty mówią tak. Za przyczyną jakiejś, nie wiem, niewidzialnej siły, jakiegoś ogromnego wsparcia, a będziesz mieć wsparcie i w postaci ludzi, i te osoby będą takimi aniołami tutaj na ziemi w ludzkim ciele, ale w postaci też tych niewidzialnych sił anielskich, będziesz wchodzić w energię obfitości, szczęścia, radości i to Ciebie zaskoczy. Jeszcze będziesz osobą uśmiechniętą, szczęśliwą, radosną. U wielu z Was się coś finansowo poprawi. Być może nie spodziewasz się tego, ale otrzymasz jakiś zwrot finansowy, albo otrzymasz jakieś finanse, na które już nie liczysz, albo będzie ekstra jakaś premia, albo otrzymasz coś fajnego, co Ci się bardzo spodoba, jakiś prezent, miłe słowo, dobry gest, ogromna życzliwość, wsparcie, ale tutaj finansowo jest bardzo ładnie, tutaj takie prosperity się pokazuje. Proś, a będzie Ci dane. Mów o tym, informuj swoje otoczenie, czego potrzebujesz, a przyjdą do Ciebie ludzie i wyciągną do Ciebie tą pomocną dłoń i będą dla Ciebie tym wsparciem. Nie spodziewasz się też tego, ale z otoczenia jakieś dobre wiadomości przyjdą. Dobre wiadomości o kimś, na temat kogoś. Ale niektórzy z Was mogą też poprzez jakąś informację troszeczkę się zdenerwować na jakiegoś domownika, na osobę, z którą mieszkasz. Może to być dziecko, może to być trochę partner, bo też tak tutaj to czuję. Mężczyzna albo dziecko, albo to i to. I tutaj troszeczkę frustracji ktoś taki może wprowadzić w Twoją przestrzeń. Ale ja mam wrażenie, że trudny, wymagający czas u wielu z Was dobiega końca. A mam wrażenie, że Wy się tego nie spodziewacie.
Tak, ten trudny, wymagający czas się tu pokazał, ale energia rusza. Tu bardzo mocno energia rusza i Ty wejdziesz w taką energię działania, aktywności. Ładne finanse, dobre decyzje się pokazują, jakieś fajne nowe początki, a u niektórych z Was też pokazała się energia. Być może warto o tym powiedzieć. Jeżeli jesteś osobą wolną, singlem albo samotną od jakiegoś czasu, coś tutaj energetycznie się zmieni, coś tutaj energetycznie ruszy naprzód z korzyścią dla Ciebie. Jakiś tutaj mężczyzna czy kobieta pokazuje się u Ciebie. Widzisz, celebracja, gościna, mile spędzone chwile, <laughs> ogromne wsparcie, protekcja od sił wyższych. No i Twoja intuicja tutaj się pokazała, bardzo mocna, silna, ale też to, o czym będziesz myśleć, będzie się szybko manifestować. Nie spodziewasz się tego, a idą do Ciebie bardzo duże zmiany. U niektórych z Was może być podróż. Podróż, wyjazd gdzieś. Tak, na czym to ja skończyłam? Poczekajcie, bo mi znów telefon przerwał. Tak to jest, jak dzieci chodzą do różnych szkół i wracają o różnych porach. No dobrze, także tak, aha, dobra, okej. Może jakaś podróż niektórych z Was czekać, wyprowadzka, przeprowadzka, ale to jest energia zmian. Zmian, których się nie spodziewasz. Komunikacja też będzie wskazana z kimś, rozmowy, komunikacja i całkowite, definitywne domykanie przeszłości. Wszystkiego pięknego.